Czy Twoje dziecko ma trudności z koncentracją i skupieniem uwagi? Czy szukasz skutecznego i rozwijającego rozwiązania? Poznaj Kreatywny Brzdąc, grę logopedyczną, która zapewnia rozwój intelektualny poprzez zabawę, jako naturalny sposób rozwoju Twojego dziecka. W przeciwieństwie do innych aplikacji, nie znajdziesz w niej irytujących reklam ani ukrytych mikropłatności. Chcemy, aby Twoje dziecko mogło się skupić na zabawie i naukowych wyzwaniach bez zbędnych przeszkód. Aplikacja oferuje szereg fascynujących zadań i aktywności, które wzbogacą pamięć wzrokowo-słuchową, umożliwią ćwiczenie pamięci sekwencyjnej oraz rozwijanie koncentracji i uwagi słuchowej, a to nie wszystko. Nasza gra umożliwi także rozwijanie myślenia przestrzennego i umiejętność orientacji przestrzennej. Dzięki niej dzieci nauczą się segregować przedmioty według kategorii, co jest niezwykle przydatne w organizacji i klasyfikacji. Zaawansowane scenariusze w grze zostały opracowane przez doświadczonych terapeutów, co oznacza, że Twoje dziecko otrzymuje profesjonalne wsparcie, które integruje zabawę z edukacją.